Bitwa, którą chcemy tutaj uczcić tym festiwalem, to bitwa w zasadzie całkowicie zapomniana. Zostały po niej tylko dwa krzyże w Olmontach. Oczywiście wiedzą o niej historycy, natomiast jakby w powszechnej świadomości jej nie ma, mimo tego, że walczyło tam blisko pięć tysięcy żołnierzy. O tym tutaj niedługo powie pan profesor Maroszek, więc ja tego tematu już jakby nie będę rozwijał. Chcę powiedzieć, że naszym patronem honorowym tej imprezy jest urodzony w Olmontach, jednocześnie też człowiek związany z militariami, z wojskowością, pan minister Romuald Szeremietiew. Panie ministrze, minister w latach dziewięćdziesiątych w rządzie pana premiera Jana Olszewskiego. Panie ministrze, zapraszamy, niech pan powie do nas parę słów.
Panie i panowie, bardzo się cieszę, że, że organizatorzy tych, tych, tego ważnego spotkania zwrócili się do mnie. Przyjechałbym nawet wtedy, gdybym nie był żadnym patronem, ale skoro tak uważali Państwo, że można mnie o to tym obarczyć, to z przyjemnością biorę na siebie ten ciężar. Dlaczego? Proszę Państwa, przypominamy Rzeczpospolitą, przypominamy wielkość, która wcale nie jest wielkością antykwaryczną, która wcale nie jest przeszłością. Co więcej, proszę Państwa, która powinna być naszą przyszłością. Przyszłością Polski, ponieważ jak to kiedyś zapisał poeta Wierzyński, wkładając te swoje słowa w usta marszałka Piłsudskiego, mówi, że jesteście skazani na wielkość. Bez niej zewsząd zguba. Jesteśmy skazani na wielkość. Ona jest potrzebna. Ona jest potrzebna, ponieważ kiedyś w przeszłości, w tej przeszłości, do której będziemy się odwoływać i którą chcemy przypomnieć, Polacy stworzyli pewną unikalną rzeczywistość państwowo-narodową.
w której ludzie, do której ludzie lgnęli dlatego, że była to specjalna wspólnota. Była to wspólnota atrakcyjna pod względem względem, ponieważ w niej, w tej wspólnocie była wpisana wolność. Wolność każdego, kto stawał się członkiem tej wspólnoty. Dlatego otwierając się na Kresy, bez trudu, bez trudu zjednaliśmy dla polskości rody wielkie litewskie i ruskie. Przecież wiemy, że najlepszą próbą polskości byli między innymi ci, którzy nosili nazwiska niekoniecznie rdzennie polskie. Wiśniowiecki, Chodkiewicz, Radziwiłłowie, Ostrogscy. A więc razem byliśmy w stanie, my Polacy, stworzyć unikalną wspólnotę, która z czasem stała się również wielkością w sensie państwowym i w sensie militarnym. Otóż, drodzy Państwo, na czym więc polega wielkość Polski? Ona może polegać tylko na tym, że znowu Polska będzie takim źródłem promieniującym wolnością. Tylko wtedy spełnią się słowa poety Wierzyńskiego. Pojawi się owa wielkość. I żeby ta wielkość się pojawiła, to my musimy zachować pamięć o tym wszystkim, co kiedyś było. Pamięć. Ta pamięć to nie jest tylko wspominanie i przebieranie się. Ta pamięć to jest przypomnienie, czym naprawdę jest Rzeczypospolita i kim są Polacy. Jest to nam dzisiaj szczególnie potrzebne. W czasach, kiedy wydaje się, że największą aspiracją ludzi jest wyjazd na wczasy do Egiptu, kupno nowego samochodu albo wślepianie się w telewizor. To wszystko oczywiście jest potrzebne, ale to nie wyróżnia nas w niczym i nie tworzy porządku i ładu w Europie, która widać, że ma kłopoty. Jakie ona ma kłopoty? Jeden z polskich uczonych, Feliks Koneczny, kiedyś dawno pisał o tym, że naród polski, dobierając sobie różne elementy wartości, tworząc tę cywilizację, która zapanowała na tych ziemiach, stworzył taką konstrukcję mówiącą, że polityka i moralność muszą iść w parze. Nie ma polityki bez moralności.
Ile mamy dzisiaj moralności w polityce? Albo jaki związek mamy, zachowuje moralność i polityka współcześnie? Jeżeli więc jest nielad w Europie i w świecie, to właśnie dlatego, że ta podstawowa zasada funkcjonowania polityczna, która obowiązywała Rzeczpospolitą, nasze elity, została zagubiona. A więc odtworzenie, odtworzenie po pierwsze poprzez pamięć, to jest wielkie zadanie. I państwo, którzy tworzą takie spotkania, którzy o tym przypominają, służą temu wielkiemu zadaniu. A więc, drodzy państwo, uczestniczymy nie tylko w koncercie. Uczestniczymy w pewnym wielkim i ważnym wydarzeniu, bo odświeżamy sobie pamięć. Tę pamięć, która, bez której nie będzie przyszłości Rzeczypospolitej, a śmiem powiedzieć, że nie będzie przyszłości Europy. Naprawdę od nas, Polaków, bardzo wiele zależy. W dzienniczku świętej Faustyny można przeczytać słowa, które kiedyś, jak pisze święta, wtedy jeszcze świętą nie była, skierował do niej Chrystus. Powiedział, z Polski wyjdzie ten znak, ważny znak. Jaki to może być znak? To jest owa wielkość, szanowni moi kochani, do której trzeba zmierzać. Każdy na miarę własnych możliwości. Nasza możliwość jest taka. Spotykamy się z tym, czym jest polski patriotyzm. Spotykamy się z tym, co jest naszą pamięcią. Z tej pamięci i z tego patriotyzmu wynika droga, nasza wspólna droga w przyszłość i w tę wielkość, o której mówił poeta Wierzyński. Ona jest nam nie tylko potrzebna, ona jest potrzebna Europie. Dziękuję bardzo.